Bezpieczne dziecko, spokojny rodzic. No i taki rodzic ze mną jest. Witam serdecznie pana Marcina Chmielewskiego, który ma w swoim sklepie świetny smartwatch.
Witam, witam serdecznie.
Można dać dziecku zamiast komórki, żeby nie miało dostępu do internetu i nie wiadomo, gier i takich różnych rzeczy. Chociaż czy tutaj są gry?
Nie, nie, tutaj nie ma gier.
A nie ma, nie ma. To teraz powiedzmy, jakie ma możliwości taki smartwatch?
Tak, dokładnie, smartwatch. No, ten smartwatch służy jako alternatywa tak naprawdę dla telefonu. Także mój syn, ja mam 9-letniego syna i mam 3-letniego syna, że no nie muszę temu dziewięciolatkowi dawać telefonu, a bardzo często jest tak, że rodzice po prostu w tej chwili dają telefony dzieciom po to, żeby mieć z nimi kontakt.
Mhm. Tak. Mhm. No właśnie, czyli tak, mamy tutaj od razu, dziecko może zadzwonić. Dziecko może zadzwonić do rodzica. Są tutaj trzy numery, tak?
Znaczy numerów jest więcej, tak?
Aha.
Tak naprawdę tutaj jest, tam jest przycisk numer 1 i przycisk numer 2, czyli takie szybkie wybieranie. Pod numerem 1 jestem ja jako tata, pod numerem
Proszę, pokażę tutaj bok właśnie.
2 jest mama, ale też wchodzi syn w książkę telefoniczną i ma tam wprowadzone 10 numerów telefonicznych, do których po prostu może zadzwonić, czyli opiekunka, babcia jedna, druga, no i tak, dokładnie.
Jest. Mhm. Dziadek z życzeniami dzisiaj. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
I jest tutaj przycisk SOS, że gdyby coś się działo, dziecko wciska i co się dzieje?
Tak. No przycisk SOS, no aby nasze dzieci nie musiały nigdy jego wciskać, ale no jest tutaj też taka funkcja szybkiego wybierania.
Mhm.
W tym momencie po prostu są wprowadzone 3 numery,
Mhm.
nasze numery, do mnie, do żony i tam jeszcze do trzeciej osoby, no i dostajemy po prostu od razu telefon tak samo od syna. Ale ta funkcja tym się różni, że jeśli ja nie odbiorę telefonu albo niechcący go zrzucę, to od razu automatycznie jest przekierowanie do mojej żony. Mało tego, dostaję informację, dostaję wiadomość na telefon, że mój syn wzywa pomocy.
Tak. I od razu jest lokalizacja, gdzie on był, jak gdyby, czy gdzie jest teraz.
Tak, dokładnie. Gdzie jest obecnie, tak?
Mhm.
Bo dostaję link właśnie SMS-em na swój telefon z jego lokalizacją, o której godzinie on po prostu wzywał pomocy.
Mhm.
Tak naprawdę to jest no, banalnie proste, bo wystarczy kliknąć w te łącze i no, telefon smart, jak się ma się oczywiście smartfona, tak?
No tak. Wszystko wyskakuje, sam
No to jakby no, odpala się nawigacja i nam pokazuje, w którym miejscu jest. Mało tego, no jednym przyciskiem możemy sobie przycisnąć po prostu, że wyznacza nam najkrótszą trasę.
trasy. Mhm.
Dokładnie, tak? Czy to na piechotę, czy to no, byśmy jechali samochodem.
Czy samochodem. Tak. A proszę powiedzieć, czy to ma jakieś zabezpieczenia, no bo dziecko ubiera, to idzie do szkoły i czy w szkole na lekcji będzie dzwoniło, czy można tak jakoś zabezpieczyć, żeby akurat w tym czasie nie dzwonił telefon?
No też jest takie zabezpieczenie, wprowadza się W dni powszednie, w godzinach, w których nikt nie może dodzwonić się po prostu do syna.
Mhm.
No jest taka blokada.
Taka blokada, tak?
No my też z żoną już pamiętamy, tak po prostu, żeby no nie dzwonić jak syn w czasie lekcji, dokładnie wiemy, kiedy są przerwy, no chociaż no nie ukrywam, właśnie zdarzyło nam się ze dwa, ze trzy razy zadzwonić podczas lekcji.
W czasie lekcji.
Oczywiście syn nas szybko zrzucił.
Mhm.
Nauczycielka trochę pogroziła paluszkiem, no ale właśnie po tym czasie wprowadziłem tą blokadę, że nawet jak zapomnę, to po prostu, żebym nie mógł przeszkadzać podczas lekcji.
A głośny jest ten sygnał? Jaki jest dzwonek tego smartwatcha?
No można, znaczy pyta się pani, czy jest słyszalny, tak?
Taki jak w telefonie? Tak.
No z pewnością, tak?
Mhm.
Bo to nie tylko jakby do szkoły, ale no również no gdziekolwiek, tak? Mój syn wyjeżdża, czy na wakacje, czy do dziadków, czy gdzieś chodzi po podwórku, lata, no to po prostu mamy kontakt.
Tak. Mhm. A proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o sporty, czy no nie przeszkadza właśnie podczas, nie wiem, gry w tenisa albo a pływać można? Czy już przesadziłam <laughs> z tym pływaniem? Czy jeszcze?
Są inne modele oczywiście, tak?
Aha.
Ale ten akurat nie jest, ten model akurat nie jest wodoszczelny.
Mhm.
I co? No, sport jak najbardziej, chociaż mój syn akurat on trochę jest antysportowy, uwielbia malować i uwielbia matematykę, do sportów z nim ciężko, chociaż uwielbia z kolegami, mieszkamy w domu i tak mamy fajny taki teren, taki leśny, tak, i po prostu z kolegami, z koleżankami lata po tym lesie i się wspina, no i to jest też jakby bardzo wygodne, no bo też jak pani zwróci uwagę, no obudowa jest taka silikonowa tego zegarka i on ciężko go naprawdę jest go uszkodzić, tak?
Mhm. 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 Tak.
Już nie mówiąc tak, jakbym musiał mieć telefon w kieszeni i latać po prostu po tych drzewach, to sobie jakoś tego nie wyobrażam.
Mhm. A proszę powiedzieć, bo ten zegarek ma taką funkcję zdjęcia z ręki, tak?
A, to widzę, że pani dużo wie. <laughs>
No oczywiście, bo ja chcę kupić synowi taki. <laughs> Ja się przygotowuję do tego. To miała być niespodzianka, więc może nie słyszał.
O, może nie ogląda.
<laughs> Tak. Mhm.
Ma taką funkcję właśnie za każdym razem, gdy, znaczy możemy ustawić, bo jakby do sterowania tym zegarkiem to służy aplikacja, że może tutaj w telefonie rodzica i możemy po prostu tym zegarkiem sterować. I jest taka możliwość ustawienia właśnie tutaj w aplikacji. To jest banalnie prosta aplikacja, no to jest czytelna, tak naprawdę intuicyjna. Po prostu czy chcemy takie powiadomienie za każdym razem, jak zegarek ściągnie z ręki, to możemy dostawać, ale nie musimy, tak?
Mhm.
Dostajemy w formie bezpłatnej wiadomości na telefon.
Mhm. No na przykład ja nie chcę tutaj już snuć jakichś czarnych scenariuszy, ale na przykład no, coś nam porywa dziecko.
No to właśnie to jest takie, właśnie to przeciwdziała temu, że jak będzie zdjęty zegarek, to po prostu no, dostaniemy tam informację i tak samo jakby lokalizację, w którym miejscu ten zegarek został znaleziony.
Mhm. Mhm.
No i właśnie ku temu jest ta funkcja, jest czujnik po prostu tam, tak jakby zdjęcie za każdym razem, jak będzie zegarek zdjęty, no to czujnik po prostu wysyła informację.
Mhm. Tak. No, można powiedzieć, że to jest zdecydowanie lepsze niż telefon, dlatego że no, telefon łatwiej gdzieś zostawić i zgubić, niż jednak zdjąć zegarek, prawda?
To też, no ale to jakby co mnie skłoniło. Znaczy, bo tak jak pani powiedziała, ja oczywiście ja oferuję te zegarki w swoim sklepie smartsklep.com, ale jakby to w ogóle przypadkowo się zdarzyło, tak, że ja pierw chciałem coś mieć dla syna właśnie, żeby mieć z nim kontakt, żeby nie dawać mu telefonu, a no już ma 9 lat i widzę, że już wielu kolegów i koleżanek ma telefon, ale jak rozmawiam z tymi rodzicami, to no rodzice dają nie po to dziecku telefon, żeby oni sobie siedzieli na Facebooku, czy na YouTubie, czy na stronach internetowych, tylko żeby mieć kontakt, tak naprawdę z dzieckiem.
Mhm. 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 Tak. Tak.
No i no kupiłem ten zegarek pierw na testy, żeby no, zobaczyć w ogóle, jak to się sprawuje. No i też takie było zaskoczenie autentyczne. Syn, dałem też mu do potestowania i oczywiście powiedziałem, że nie wiem, czy mu kupię jeszcze i tak dalej.
<laughs> Tak.
No i wieczorem przyszedł z pieniążkami, wyciągnął ze swojej skarbonki pieniążki, tak, i mówi, tato, ja chcę ten zegarek, tak?
Mhm. O!
I no bardzo miło mi było to na zasadzie, że też no to jemu też się spodobał ten zegarek, tak?
Tak.
Taki, też są inne jeszcze jakieś tam funkcje w tym zegarku.
Mhm. No właśnie, powiedzmy o tych funkcjach, bo tam jest i krokomierz, prawda?
Tak, tak.
Oprócz tego oczywiście to ma funkcję zegarka, nie zapominajmy o tym.
Dokładnie tak, to jest pełnowartościowy zegarek, absolutnie jest budzik.
<laughs> Budzik. No. Zegarek, budzik i jakie ma jeszcze funkcje?
No na przykład jest również krokomierz.
Mhm.
No tak jak wcześniej wspomniałem, no mój syn no chyba sportowcem nie będzie.
Nigdy nie wiadomo, ale póki co.
<laughs>
<laughs> Tak.
Ale ma inne zainteresowanie, to też mnie cieszy, ale no tam jest właśnie funkcja liczenia kroków.
Mhm.
No i w ogóle nic mu nie mówiłem, tak, o tym krokomierzu. On sam się zorientował, bo jak robi kroki, to tam mu się liczy i przyszedł, tata, wczoraj zrobiłem 5000 kroków, a jutro może mi się uda 7000 kroków, tak?
O, tak.
Ja mówię, no mówię, proszę cię bardzo, tak, jakby bez takiej jakiejś żadnej, nie wiem, no, motywacji w cudzysłowie, tak, to samo jakby u niego to się wyzwoliło, po prostu więcej robić kroków.
Świetnie. Mhm. Tak.
No ja się cieszę, no bo jakby więcej jest w ruchu, a nie takim kanapowcem, tak?
Mhm.
<laughs>
Nie można mówić o wadach oczywiście reklamując, <laughs> ale czy jest coś, co by pan ulepszył, czy co może się zdarzyć?
Czy jakieś wady są? No, może taka niedogodność, taka, że no, zegarek trzeba ładować, tak?
A właśnie, o, bardzo ważną kwestię pan poruszył.
Aha.
W sumie to żadna wada, bo teraz wszystko się ładuje. To powiedzmy, na ile wystarczy baterii, jak się ładuje?
On ładuje, mi się wydaje, raz na 2 dni po prostu. Jak, no już tak stara się, jak idzie spać wieczorem, po prostu podłączać pod ładowarkę.
Mhm.
To jest zwykła ładowarka od telefonu. Znaczy jest oczywiście w zestawie ładowarka, ale jest na takim króciutkim kabelku.
Mhm.
On ma taką zwykłą od telefonu, czy również korzysta bardzo często z mojej ładowarki i sobie tam to podrzuca.
Mhm.
Ja też dostaję informacje Na telefon. Oczywiście mogę ją wyłączyć, jeśli baterię ma słabą, tak? To jest informacja, że zegarek należy podładować.
Mhm. Trzeba podładować. A czy w razie czego powerbankiem też da radę?
Tak, naturalnie, to jest zwykłe po prostu wejście, tak jak no, zwykła ładowarka.
Czy... Mhm. To powiedzmy jeszcze o kolorach, bo nasi telewidzowie pewnie mają i synów, i córki, i no, też i wnuczęta. To bardzo dobry prezent.
No dokładnie, to właśnie też jak święta były, to tutaj mieliśmy duże zainteresowanie. W styczniu myślałem, że osłabnie, ale i tak widzę z nadzieją, że te jakby się rozkręca tak naprawdę.
Mhm. Tak.
Jeśli chodzi o kolory, to tutaj jest kolor niebieski, jest kolor zielony, bardzo ładny jest zielony, jest kolor różowy.
Tak. O, różowy dla dziewczynek.
Tak, tak, ale też widzę, że dużo rodziców też wybiera kolor dla dziewczynek, kolor niebieski, chociaż zielony też jest super, bardzo mi się podoba.
Mhm. A proszę powiedzieć, jak on się łączy z telefonem? Musimy kupić kartę, włożyć tutaj do tego zegarka, tak?
Tak, to jest zwykła karta SIM. Możemy tą kartę no, gdziekolwiek kupić tak naprawdę, chociaż po tych zmianach to nie wiem, czy w kiosku można kupić, ale chyba dalej można, tylko ją trzeba zarejestrować.
Mhm. Tak, trzeba mieć dowód. Mhm.
Dokładnie, tak. To jest zwykła karta, wkładamy ją, odkręcamy tam 4 śrubeczki, wkładamy kartę.
Mhm. Odkręcamy 4 śrubeczki, tak?
Tak. To jest oczywiście instrukcja, tak?
Wkładamy kartę. <laughs> Dobrze.
Proszę się <laughs> tutaj nie martwić.
<laughs> Ale nic nie rozszczelniamy, po prostu wiem, wszystko jest dobrze.
Kartę. Nie, no i wkłada się kartę, zwykłą kartę SIM. No i tak naprawdę możemy już wykonywać telefon.
Mhm.
Znaczy wcześniej jeszcze rodzic wprowadza numery, do których syn może dzwonić, tak?
Mhm.
Może dzwonić, z których może odbierać połączenia. Może być to maksymalnie 10 numerów.
No, świetnie. Mhm.
No i dzwoni.
No to...
Tą kartę oczywiście ona jak, no bo jak się doładuje tą kartę, to potem można ją doładować. No to ja mam aplikację akurat bankowość internetową, to po prostu przez telefon raz na jakiś czas, nie wiem, raz na ileś tam tygodni mu dorzucę, jeśli ta karta została wyczerpana, tak jak w zwykłym tak naprawdę telefonie.
Mhm. Mhm. Czyli po prostu normalnie trzeba doładowywać, jak wyczerpie się ten limit.
Tak, normalnie. Tak.
A teraz powiedzmy, jaki jest koszt takiego smartwatcha?
Koszt tego smartwatcha jest 179 zł i zapraszam do swojego sklepu smartsklep.com.
No właśnie. Jeszcze raz powiedzmy, jaki to sklep Smart.
<laughs> Sklep.com i tam są właśnie 3 kolory i wysyłamy, bo to jest sklep internetowy, i wysyłamy do naszych klientów.
No i zachęcamy Państwa. Ja myślę, że ja sama skorzystam bardzo. Bardzo dziękuję. Mamy 2 na Facebooku. Lajkujcie nas Państwo, także są do wygrania i do rozdania. Także dziękujemy bardzo za wizytę.
Dokładnie. Dziękuję uprzejmie.
A Państwa zapraszam na wiadomości pogodowe.